Witam wszystkich w nowym roku. Jest dzisiaj 3 stycznia 2020. Chodzę po takim gęstym młodniku. Zobaczcie, co tam leży. Oczom nie wierzę. Z takiej pozycji dojrzałem. Co tam leży? Ale czuć, byczki tu chodziły. Ale tyka piękna. Co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. Ale jak na tą porę, to naprawdę sztuka ładnie zachowana. Podnosimy. O kurczę. Ale piękna jest. Zeszłoroczny zrzut sezonu 2019, ale naprawdę piękna sztuka. Dla takich sztuk naprawdę warto chodzić cały rok. Pozdrawiam wszystkich i darz bór.